Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maciek Matwiej i witam w kolejnym odcinku na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Dzisiaj omówię dla Państwa logotyp BP. Zapraszam. BP, dawniej British Petroleum Company oraz BP Amoco, jeden z największych graczy wydobywczych naftowo-gazowych, jeden z sześciu super major, tak moglibyśmy to nazwać z angielskiego. Pozostała piątka to oczywiście lider od wielu, wielu lat ExxonMobil, Royal Dutch Shell, Chevron, ConocoPhillips i Total. BP od wielu lat jest na trzecim miejscu pod względem wydobycia. W Polsce od 1991 roku pierwszą stację otworzono w 1995 roku w Gliwicach. Obecnie, a mamy marzec 2021 roku, BP ma 564 stacje i jest na drugim miejscu po Orlenie pod względem ilości stacji i na pierwszym miejscu pod względem stacji zagranicznych. Szanowni Państwo, na omówienie logotypów BP zapraszam do pomieszczenia, bo jest naprawdę dzisiaj chłodno, także do zobaczenia za chwilę. Witam Państwa ponownie. Tak jak zapowiadałem, tym razem w moim domowym studio. Szanowni Państwo, przejdźmy do omówienia logotypów BP. Te dwa pierwsze, które Państwo widzicie po mojej prawej stronie na przygotowanej dla Państwa prezentacji. Ja będę sięgał, pozwolicie Państwo, wzrokiem do moich notatek. Te dwa pierwsze ciężko nazwać logotypami. Dla mnie są to plakietki reklamowe, plakietki informacyjne. Widzimy tutaj na czerwonym polu kwadratu czarny napis ze skrótem BP od British Petroleum i nazwa hasła reklamowego Motor Spirit, tak to moglibyśmy nazwać. Jeszcze w tym samym roku dojdzie do przetworzenia tej plakietki i wpisania ją w Union Jack, czyli co to jest Union Jack? Zapraszam serdecznie do mojego odcinka o fladze Wielkiej Brytanii. Bardzo charakterystyczny znak dla Brytyjczyków, bardzo charakterystyczny szczególnie dla Anglików, z którym oni się bardzo mocno utożsamiają. I tutaj widzimy na polu okręgu skrót BP i to hasło ponownione, czyli Motor Spirit. Powtórza się to wszystko wpisane w pole prostokąta na fladze Wielkiej Brytanii. Już rok później, czyli w 1922 roku, dochodzi do wykrystalizowania się pierwszego znaku graficznego, który możemy nazwać logotypem, takim właściwym logotypem. I tu widzimy dwie litery od skrótu British Petroleum, czyli BP w cudzysłowie, czarne litery na białym polu. W 1930 roku dochodzi do zmiany, odświeżenia tego wizerunku BP, bo te dwie litery, ponownie w cudzysłowie, ale zostają wpisane w tarczę herbową. Heraldyk by powiedział, że tarczę taką hybrydową, bo górna część tarczy to wizerunek tarczy szwajcarskiej, dolna, szczególnie w tych późniejszych emanacjach, to wizerunek tarczy polskiej, ale myślę, że ktoś, kto projektował dla BP ten znak w 1930 roku, nie miał chyba, no nie chciał się odwoływać do heraldyki, to po prostu czysty przypadek, tak bym to mógł nazwać. I ponownie widzimy czarne litery na białym polu tarczy herbowej. Ten logotyp przetrwa do 1947 roku, kiedy zostanie zastąpiony po raz pierwszy kolorowym wizerunkiem, kolorową emanacją tego logotypu. I tutaj widzimy na zielonym polu tarczy herbowej żółte litery BP z czarnym podcieniem i z żółtą ramką, z żółtą obwolutą tarczy. Ten logotyp przetrwa do 1961 roku, kiedy to zostaje zastąpiony odświeżonym wizerunkiem, ale już na ciemniejszej tarczy, w bardziej ciemnym kolorze, w odcieniu zielonym. I te litery tracą podcień czarny i zostają tak naprawdę dokoloryzowane, bo ten kolor żółty bardziej wpada w pomarańcz. Ten logotyp przetrwa do 1989 roku, kiedy to zostaje zastąpiony bardziej soczystym wizerunkiem, w bardziej obłej tarczy. Ta tarcza troszeczkę nam puchnie w centralnej części. Litery zostają pochylone BP ku prawej stronie. Kolor liter nabiera bardziej cytrynowego, bardziej soczystego, bardziej owocowego koloru, bardziej energetycznego, tak moglibyśmy powiedzieć. I również zielony z ciemnego, stonowanego staje się kolorem jasnym, soczystym, limonkowym, moglibyśmy wręcz powiedzieć. Ten logotyp jest bardzo popularny. On naprawdę wnosił ze sobą, wnosił w tamtych czasach, przypomnę, 1989 rok, bardzo dużo energii. W 2000 roku zostaje zaprezentowany przez korporację nowy znak, odmieniony, znacząco odmieniony, znacząco przeredagowany, znacząco, można powiedzieć, zakomunikowany od nowa, tak moglibyśmy powiedzieć. Jedyne rzeczy, które zostają zaczerpnięte ze starego logotypu z tarczy herbowej, to dwa kolory, ten właśnie limonkowy i żółty, ale również BP wprowadza trzeci kolor i komunikuje tak zwaną, szanowni Państwo, symbolikę koloru. Co nam mówi oficjalny marketing w 2000 roku? Mówi nam, że te kolory mają symbolizować energię we wszystkich jej formach. A ten kwiat Heliosa, który przedstawia nam BP, Helios, przypomnę Państwu, bóg, mityczny bóg, bardzo mocno związany z właśnie jako uosobienie słońca, ma nawiązywać do tej energii i ma być takim przekaźnikiem tej dobrej energii. Jak to będzie w przyszłości, to proszę sobie doczytać. Nawiązuję tutaj chociażby do bardzo trudnej dla korporacji sprawy w Zatoce Meksykańskiej. Ale nie o tym ten program, więc odsyłam tylko Państwa do publikacji o problemach BP w Zatoce Meksykańskiej. Rebranding z 2000 roku bardzo mocno przeredagował ten logotyp BP, to co powiedziałem wcześniej. Ten Helios, który jest nam znany, to słońce, które jest nam znane od 2000 roku, jest bardzo popularne, jest utożsamiane z BP, ale to nie jedyny znak, który jest w otoczeniu korporacji. BP ma kilka brandów, kilka marek jeszcze w swoim portfolio, a takim, myślę, bardzo popularnym i kompatybilnym z logotypem BP jest oczywiście Ultimate. Marka Ultimate, marka paliwowa, którą bardzo dobrze znamy, szczególnie ci, którzy tankują na sieci stacji paliw BP. Pokazuję Państwu również tutaj logotyp Ultimate, ale to nie tylko marki paliwowe, szanowni Państwo. Mało kto wie, że BP, coraz mniej osób wie, bo te oleje zostają wycofywane, zastępowane Castrolem, który jest również, zaraz powiem, w portfolio BP. Mało kto wie, że BP miał w swojej ofercie oleje dla motoryzacji lekkiej, dla motoryzacji ciężkiej, dla przemysłu. Pokazuję Państwu tutaj właśnie opakowanie BP Visco, czyli oleju dla motoryzacji lekkiej. BP Vanellus to była taka linia dedykowana właśnie do sprzętu ciężkiego, sprzętu HD. Ale są również chociażby BP Energole, które chyba są jeszcze dostępne na naszym polskim rynku, produkty dla przemysłu. Szanowni Państwo, BP, to co powiedziałem wcześniej, to również Castrol, który jest marką olejową zarządzaną przez BP, ale to również Aral. Aral, sieć stacji paliw, bardzo popularna swego czasu u naszych zachodnich sąsiadów, przejęta przez właśnie Brytyjczyków. I muszę Państwu powiedzieć, tak jak w Legnicy u nas mieliśmy stację Arala, która stała się BP, to tak u naszych zachodnich sąsiadów te stacje, przynajmniej w niektórych miastach, pozostały pod marką Arala. I BP ma w Niemczech dwa brandy, czyli jest Aral i jest BP. To tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję.
Przypomnę, że na moim kanale pojawił się odcinek o logotypie Castrola, podlinkuję Państwu, także serdecznie zapraszam. Pojawił się również odcinek o logotypie firmy Buwar. Firma Buwar to legnicka firma, która przez wiele lat była dystrybutorem marki Castrol, ale była również dystrybutorem marki BP. Także również zachęcam do oglądnięcia tego odcinka. Przypomnę, że na kanale Herby, Flagi, Logotypy bardzo dużo treści jest o heraldyce, czyli o herbach, o weksylologii, czyli o flagach. Także nie tylko omawiamy na tym kanale logotypy, ale nawet myślę, że miłośnik sfragistyki, czyli nauki o pieczęciach, mógłby coś dla siebie znaleźć. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!